Cześć wszystkim, z tej strony AquablastTech. Jesteśmy producentem pełnego cyklu, zaczynając od arkusza metalu, kończąc na gotowym urządzeniu. W naszej ofercie są dwie modele, seria Light w dwóch rozmiarach i seria Standard w trzech rozmiarach. Opowiem na przykładzie Aquablastu Standard 1600 o wszystkich kluczowych cechach naszego urządzenia. Ten Aquablast został opracowany z uwzględnieniem nowoczesnych standardów jakości i wygody w czyszczeniu dużych detali. Rozmiar komory roboczej wynosi 1600 na 1200 na 1200 mm. To jest największe urządzenie w naszej ofercie. Rękawice gumowo-tkaniowe. Tutaj są cztery, w pozostałych modelach są dwie. Zapewniają wysoki komfort pracy, nie dają dłoniom się pocić i charakteryzują się wysoką wytrzymałością. W przeciwieństwie do zwykłych rękawic gumowych, można je używać ponad 6 miesięcy. Nie przeciekają i nie rozrywają się. 5 mm szkla hartowanego. To szkło jest 6 razy mniej podatne na uszkodzenie mechaniczne niż zwykłe szkło. Jest bezpieczne, ponieważ nawet w przypadku uszkodzenia nie da się zranić. W panelu sterowania znajdują się trzy przełączniki do zarządzania głównymi systemami. Pierwszy przełącznik odpowiada za podanie wody, czyli za główną pompę. Drugi przełącznik odpowiada za aktywację linii pneumatycznej, a trzeci przełącznik odpowiada za włączenie wycieraczki szyby. Ale pierwszą rzeczą, którą należy zrobić, jest ustawienie ciśnienia za pomocą reduktora. Zakres roboczego ciśnienia wynosi od 4 do 8 atmosfer. Po tym, jak to zrobimy, możemy aktywować linię pneumatyczną, czyli ten przełącznik. I naciśnięciem pedalu otwieramy nawiew powietrza do głównego pistoletu roboczego. Na górze znajduje się oświetlenie, dwa jasne reflektory LED, a także można zainstalować dodatkowe oświetlenie boczne, które jest potrzebne do pracy z detalami o skomplikowanych kształtach, w których jest wiele cieni, otworów, zagłębień i innych. W trakcie pracy wewnątrz kabiny będzie tworzyć się mgła z powodu kawałków mikrokulki szklanej i wody pod ciśnieniem. Dla takich warunków przewidziano system wentylacji. Wewnątrz kabiny znajduje się kanał wentylacyjny z wyjściem na zewnątrz, do którego należy podłączyć wentylację. Wentylacja jest potrzebna do usuwania nadmiernego ciśnienia z kabiny. Możecie ją kupić u nas jako dodatkowe wyposażenie, albo jeśli macie własną produkcję lub w garażu, możecie podłączyć wentylację do niej. Pistolet działa na zasadzie zwykłego wtryskiwacza. Dostarczana jest woda, dostarczane jest powietrze. Mieszane wewnątrz pistoletu i przez dyszę mieszankę wychodzi na zewnątrz. Sztuczka polega na tym, że to nie jest zwykły pistolet do piaskowania. To jest pistolet z aluminium, nasz własny projekt, który już był przetestowany przez wiele miesięcy pracy. Kluczowy w konstrukcji jest stosunek wody wchodzącej do powietrza. Dysza robocza ma kilka różnych średnic wyjścia, od 6 do 12 mm. Im większa średnica dyszy na wyjściu, tym większy będzie obszar czyszczenia. Średnica dyszy jest dobierana na podstawie szczegółów i pneumolinii klienta. Oprócz podstawy do pistoletu roboczego, tutaj znajduje się pistolet do podlewania. On jest używany do płukania części już czystą wodą. A czystą wodę możemy podłączyć z zewnętrznych źródeł albo użyć naszego systemu oczyszczania.
To bardzo przydatne urządzenie do aquablastu. Sam system filtracji działa bardzo prosto. To filtr labiryntowy. Podczas pracy w kabinie nadmiar mieszanki ściernej trafia do filtra, a wraz z nią szklane kulki, brud i olej. Olej pozostanie na górze, a szklane kulki z brudem będą zwalniać i osiacać. Następnie czysta woda trafi do pompy, a z pompy do spryskiwacza przedniej szyby i pistoletu myjącego. Wszystko to jest potrzebne, jeśli nie masz podłączenia do czystej wody, aby zawsze mieć czystą szybę i czyste detali po czyszczeniu. Na tym kończymy naszą analizę kamery Standard 1600. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, subskrybujcie nasz kanał. W następnych odcinkach pokażemy wszystkie nasze urządzenia, proces oczyszczania detali, opowiemy o materiałach eksploatacyjnych i wielu innych ciekawych rzeczach. W opisie zostawimy link do naszej strony z konfiguratorem. Dziękuję wszystkim za uwagę i do zobaczenia.